Zeszły rok był taki, że wtedy w tym okresie, kiedy mieliśmy sprzątać, no to zamknęli nam lasy. Ale w tym roku wracamy ponownie na szlaki i do lasu i kontynuujemy edukację ekologiczną dzieci, młodzieży, no i dorosłych. Jest co sprzątać naprawdę, zwłaszcza w takich miejscach, w takich zakątkach leśnych, gdzie las jest blisko osiedli, a tutaj są dwa osiedla, kolonia rozpontowa, kolonia leśna i las pomiędzy. To naprawdę mieszkańcy wychodzą na spacer, a część z nich zostawia to, co wzięło, odpadki i opakowania w lesie, a las nie jest śmietnikiem i musimy to, nie da się ukryć, posprzątać, bo wszyscy korzystamy z tego dobrodziejstwa lasu, bo lasy są naszym, naszym dobrem. Chodzimy na spacer, żeby się zrelaksować, ale jak widzimy tyle, taką masę śmieci, to normalnie aż się serce kraje.
Takie sprzątanie pewnie jest potrzebne, ale to nie jest rozwiązanie problemu. To jest tylko akcja doraźna.
To nie jest rozwiązanie problemu, dlatego staramy się trafiać do dzieci i młodzieży. Z naszych szkolnych kół też mamy część dzisiaj młodzieży i dzieci. Potrzeba edukować młode pokolenie, żeby później ono upominało, no i w dorosłym życiu już poprawnie się zachowywało. Ludzie normalnie, to nie wiem, wyrzucają wszystko, torby podróżne, wszystko tutaj można, można znaleźć. A przecież kontenery każdy opłaca yy, wywóz śmieci. No to jednak nie skutkuje, tak? Niektórzy z przyzwyczajenia chyba zostawiają albo wy, wynoszą nadmiar śmieci do, do lasu.
Lasy są traktowane jak dokładnie wysypisko śmieci. No jest to najgorszy okres wiosenny i późno jesienny przed zimą. Śmieci nie, nie przyjeżdżają tutaj z centralnej Polski, tylko to jest lokalna społeczność. Wszystko, co jest człowiekowi niepotrzebne, potrafi wyrzucić do lasu. Przy złapaniu takiego sprawcy najczęściej ta kara wynosi pięćset złotych na dzisiejszy dzień, natomiast są sytuacje takie, że kierujemy sprawy do sądu i, i sąd wtedy nakłada większą tą karę z tego, co może nałożyć. No niestety my, my próbujemy też tą karę, którą nakładamy na zasadzie tego, żeby ludzie docenili to, co zrobili i przy okazji posprzątali też po sobie, bo to nie, nie znaczy, że tylko nałożenie mandatu będzie się wiązało, że sprawa została załatwiona i, i człowiek przyjął mandat, a śmieci zostawia administracji Lasów Państwowych. Najgorsze sytuacje są takie, które firmy budowlane e, robiące remonty z różnych krańców, na przykład Polski, no mówię, znajdujemy w lesie cały skład puszek, farb, po całkowicie remonty, regipsy. No jedną z takich ciekawostek jest przywiezienie do Pogorzyc pod wysokie napięcie śmieci, które przywiozła firma utylizująca takie śmieci z Krakowa. I sprawa do, dość długo się toczyła, ale zakończyła się sądownie. Także sprawca został też wykryty.
Kary nie uniknął.
Nie uniknął kary. Całe dochodzenie skrupulatnie żeśmy przeprowadzili i no i doszliśmy do samego pana, który to uczynił.